Zaczynamy zawody. Zobaczmy, jak dziś będą walczyć zawodnicy na torze. Od wewnętrznej stoją Maciej Janowski, Chris Harris, Troy Batchelor i najbliżej bandy Chris Holder. Taśma w górę! To się mogło źle skończyć. Maciej Janowski zostaje wykluczony. Od wewnętrznej stoją Chris Kolejność na mecie. Chris Pora na drugą serię zawodów. W czerwonym kasku Mikael Jepsen Jensen. W niebieskim Maciej Janowski. Biały kask to Krzysztof Kasprzak, a żółty Jason Doyle. Wystartowali. Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. To się mogło źle skończyć. Łokieć, łokieć. Maciej Janowski na prowadzeniu. Mikael Jepsen Jensen ostatni. Jason Doyle spada na ostatnie miejsce. Jason Doyle na końcu stawki. Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Na prowadzeniu Maciej Janowski. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski wjeżdża na metę. To był fascynujący wyścig. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. W czerwonym kasku Andreas Jonsson. W niebieskim Nils Christian Iversen. Biały kask to Maciej Janowski, a żółty Greg Hancock. Poszli! Łokieć, łokieć. Andreas Jonsson dał się wyprzedzić rywalu. Maciej Janowski na prowadzeniu. Nils Christian Iversen. Greg Hancock traci pozycję.
Maciej Janowski na prowadzeniu. Niels Christian Iversen na końcu stawki. Niels Christian Iversen daleko za Greg Hancock traci pozycję. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Maciej Janowski od startu na prowadzeniu. Greg Hancock wyprzedza. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski wjeżdża na metę. Wspaniałe widowisko. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Niki Pedersen, Thomas Jonasson, Matej Żagar i najbliżej bandy Maciej Janowski. Wystartowali. Niebezpieczna sytuacja. Maciej Janowski jest wykluczony. Od wewnętrznej stoją Niki Pedersen, Thomas. Kolejność na mecie. Matej. To już ostatnia seria wyścigów eliminacyjnych. Od wewnętrznej stoją Tai Woffinden, Jarosław Hampel, Maciej Janowski i najbliżej bandy
Dzika karta.
Taśma w górę. To się mogło źle skończyć. Równy start całej czwórki. Tai Woffinden wyprzedza rywala.
Dzika karta.
Ostatni. Jarosław Hampel na prowadzeniu.
Dzika karta.
Tai Woffinden dał się wyprzedzić rywalom.
Dzika karta.
Cały Tai Woffinden wyprzedza rywala.
Dzika karta.
Ostatni. Tai Woffinden wyprzedzony. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę.
Dzika karta.
Daleko za rywalami. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski wjeżdża na metę. Wspaniałe widowisko. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
Od wewnętrznej stoją Niels Christian Iversen, Nicki Pedersen, Chris Holder i najbliżej bandy Maciej Janowski. Ruszyli! Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Na prowadzeniu Niels Chris Holder wyprzedza rywala Maciej Janowski. Ostatni Chris Holder dał się wyprzedzić rywalom. Łokieć, łokieć. Maciej Janowski spada na ostatnie miejsce. Niki Pedersen, Nicki Pedersen spada na ostatnie miejsce. Niels Christian Iversen prowadzi od początku wyścigu. Nicki Pedersen na końcu stawki. Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Niels Christian Iversen od startu na prowadzeniu. Chris Holder spada na ostatnie miejsce. Wejście w ostatni łuk. Niels Christian Iversen wjeżdża na metę. Wspaniałe widowisko. Kto jeszcze uzupełni stawkę wielkiego finału? Od wewnętrznej stoją Niels Christian Iversen, Jarosław Hampel, Maciej Janowski i najbliżej bandy Greg Hancock. Poszli! To się mogło źle skończyć. Równy start całej czwórki. Łokieć, łokieć. Na prowadzeniu Niels Christian Iversen. Greg Hancock. Niels Christian Iversen dał się wyprzedzić rywalom. Greg Hancock na końcu stawki. Niebezpieczna sytuacja. Maciej Janowski na prowadzeniu. Greg Hancock na końcu stawki. Chwila mrożąca krew w żyłach. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Maciej Janowski od startu na prowadzeniu. Wejście w ostatni łuk.
Maciej Janowski wygrywa. Wspaniałe widowisko. Zwycięzcą dzisiejszej rundy Grand Prix jest Maciej Janowski. Dalsze miejsca na podium zajęli Jarosław Hampel i Nils Christian Iversen.